Dzień dobry. To jestem ja, Mlody, i witam was w GTA, czyli trochę inaczej niż zawsze. Jesteśmy w trybie fabularnym. I przyznaję, grałem już w tę grę, długo grałem w tę grę, kilka lat. No, praktycznie w sumie od wydania grałem w tę grę. Przechodziłem tę fabułę już wiele razy, ale uznałem, że przejdę ją z wami. Tak jak ja to chcę zrobić, w moim wydaniu, w moim stylu. No i co? Zobaczymy. Prologu robiłem go ostatnio, ale będziemy teraz sprawdzali jak najbardziej, jak najwszystko. No wszystko będziemy sprawdzać w sumie. Możecie zostawić suba i lajka. No i co? Myślę, że możemy już tutaj iść, bo gra nam tutaj każe przejść przez te drzwi. Proszę, nawet nie myśl. Okej. Tutaj babka. Mogę udawać, że nie znam tej fabuły, ale jak chcecie, możecie mi już to napisać. Tutaj musimy do nich wszystkich wycelować. Możemy strzelić. Możemy porozwalić sobie telewizory. Czemu nie? Czemu nie? To tak, jasne. Dobra. Rozwalmy to wszystko. Nie ma. Wywalać. Dobra. Mniejsza. Musimy wyciągnąć sobie telefon. Kontakty. Detonacja. Naciśnij Enter, aby wykonać połączenie. Dzwonimy. Bomba zegarowa. Okej. Mamy boom. I mamy sam safe. Miejsca są oznaczone na radarze jako żółta kropka. Okej. Wyciągaj kasę. Spokojnie i powoli, T. Spokojnie i powoli. Okej, kasa na ziemi. Mocno, mocno widzę. Widzę, że pieniędzy im nie brakuje. Okej. Dokładnie, zależy jak na to spojrzeć. Masz rację. Wychodzę B. No i co? Codziennie zapominasz tysiące rzeczy. Może o tym tak też zapomnisz. Przytrzymaj lewy Alt, jeśli chcesz przełączyć się na inną postać. Wyświetlane zostaną dostępne postacie. Okej, zmieniamy w takim razie postać. Załatw strażnika. No dobra.
Nie ma czasu na użalanie się. Dobra, weźmy sobie tą broń. Naciśnij... Dobra, nie zdążyłem przeczytać. Schowajmy się. Naciśnij Q, aby ukryć się za osłoną. Chowamy się. Ładunki zegarowe. Okej, spoko. Otwórz bramę! Okej, otworzę bramę. <laughs> Lokalny ruch oporu. Dobra. Cyk, cyk. Szybko poszło. No e! Dobra, nice. No i zdjął maskę. No i po co się podkładasz? No co za chłop, nie? Podkłada się pod śmierć. Śmierć. No czemu? To nie działa? Tak jak na multiku? Dobra, mamy was. Dostań się do samochodu. Okej, dostali się do samochodu, dobrze. Bardzo tutaj widzę, że moja postać traci od czegoś HP. Nie mam zbytnio pojęcia od czego. Ale chyba kondycja, widzę, że nie domaga mu. Stare lata. Dobra, mamy to. Okej. Naciśnij F, aby wsiąść do pojazdu. Okej, a więc wsiadamy. Jedziemy. <laughs> Dobra, jedziemy. W takim razie. Dobra. Sprawdźmy, co tutaj będzie. Mogę udawać, że nie znam tej VW, jak chcecie. Okej, dostał pompę. Dostał lokales. Okej. <laughs> Wyrzucili go z samochodu, na drogę poleciał, poturlał się. A ci bum w drzewo. Dobra. Naciśnij, przytrzymaj W, aby przyspieszyć. Pojazdem można skręcać za pomocą A i D. Spoko. Fajnie się jeździ samochodem. Ciekawe, czy się będą ślizgały. Da się ślizgać? Nie pamiętam, on da się. Trochę się ślizgają. Ale nie tak jak na przykład Walton z Multika. Ten res jest darmowy. To zupełnie nie jak on. No i dostali z pociągu. Nic wam nie jest, chłopaki?
Come on! Fix the car, all right? We can go this way to the chopper. No, hey, Stick to the plan. What? Stick to the fucking plan.
Trzymaj się planu. Trzymaj się kurczę planu. Dobra. Idziemy.
Where the fuck's the chopper?
Oho. Oj, oj, oj. Kolega dostał.
All right, Brad's gonna be fine. We gotta get the fuck out.
Uj, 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 problemy?
T, you gotta get out of here.
Musisz uciekać, nie zostanę cię tu, Majki.
God, I'm not gonna be fucking gonna bleed out.
Dobra. No! Dobra, postrzelajmy się chwilę z tą policją w sumie, bo czemu nie? No trochę was tu jest, niestety. Więc nie będzie chyba za łatwo. No ale dobra.
Fuck you! Fuck you! Fuck you!
Okej.
Kill me, you pricks!
Dobra. O. Ucieczko! Czekamy. Hej, ty! Nie podchodź! Dobra. Będę musiał sobie ewidentnie zmienić ustawienia dźwięku, bo bardzo cicho to wszystko mam. Więc będzie to na pewno do zmiany. No i co, koniec? Mike. Nie zawsze był dobrym mężem.
Not always a good citizen. Did not die a hero.
Czyżby chodziło o tego, co dostał snajperką? Czyżby? Tutaj jakiś typek. Ciekawe, kto to jest. Ciekawe. Ciekawe. A ten to kto? Ciekawe. Dobra, czyli co? Jesteśmy na swoim własnym pogrzebie. Spoko. Okej.
And you will show
Grand Theft Auto 5. Spoko. Okej. Nie, nie chcę zapisać, bo tu jest... Tak. Czy na pewno? Tak, chcę wyłączyć. A tak, dokładnie. Ja sobie to potem zapiszę sam. Na nowym save'ie? Bo właśnie grałem już na GTA, co mówiłem.
He's a good kid.
Dobry z niego chłopak. Dobry chłopak.
A good kid.
Dobry.
Why?
A co?
Fucking poor? No. He sits on his ass all day, smoking dope and jerking off.
Ja mogę, jeżeli chcecie, to mogę się nie odzywać po prostu, jak oni będą coś tam gadać.
No wonder this guy was.
Żeby nie przeszkadzać.
And what about you?
Okej.
About me?
Co ze mną?
Hey, I didn't have the advantages that kid has. By the time I was his age, I'd already been in prison twice. I robbed banks, I ran whores, I smuggled dope.
And you consider them achievements.
These were the opportunities I had. At least I took.
And where did these opportunities get you, Michael?
They got me right fucking here. The end of the road. With a big house, a useless kid, and I'm stuck talking to you because no one else gives a shit. Oh, I'm living a dream, baby. And that dream is fucked. It is fucking fucked.
Let it all out.
Okej. Czyli jest on u psychologa chyba.
Oh, well, I think that's all we have time
To jest psycholog, tak mi się wydaje. Sam nie pamiętam szczerze, ale to jest chyba psycholog.
for next week.
Widzimy się za tydzień?
I guess.
Chyba tak.
I gotta tell you, I ain't too sure this shit is working for me.
Dobra.
Well, a sense of overwhelming futility is
Poczucie całkowitej bezcelowości jest istotą terapii. A to jest terapeuta, dobra, zapomniałem. Dobra, musiałem skipnąć, bo muzyka tam była, z prawami najprawdopodobniej. Okej, jesteśmy kolejną osobą, jakiś ziutek. Franklin i Lamar.
Damn, this nigga must got the baby dick.
Okej.
All this shit paid for.
Ja do czerwonego wszedłem. Ja jestem czerwony, to ja wszedłem do czerwonego. Dobra.
Shit, for real?
Dobra.
This motherfucker got robo roof and everything, nigga.
Jedziemy. Aby złożyć, rozłożyć dach kabrioletu, przytrzymaj H podczas postoju. Spoko. Okej. To jest R8, a to jest Aston Martin chyba. To jest Aston Martin, ale nie wiem, mam pojęcia jaki. Ale wiem, że to jest Aston Martin. A to jest Audi R8. Oh no! Oh no. Nie fajnie. <laughs> Oby mi za to nie przywalili się prawami. Żółty pasek pod radarem wskazuje poziom specjalności Franklina. Naciśnij caps, aby ją włączyć. Okej, spowolnienie czasu. To będzie broken raczej. Tylko ja nie wiem, gdzie mam jechać. Ja się mogę z nim ścigać, tylko że ja go nie wyprzedzę, bo nie wiem, gdzie jechać zbytnio. Ja wam podkreślam to któryś raz już. Ja grałem już w tą fabułę, ale ilekroć nie przechodziłem tej misji, nie pamiętam, gdzie tu się jechało. Tu się skręcało w prawo, to pamiętam. Tu mogę go... Patrzcie, tu się skręca w prawo. I tutaj jedzie się o jedną ulicę dłużej i znowu się skręca w prawo. Tutaj.
Boże, jak on skręcił. No całej prędkości. No ja mam tą super umiejętność, ale on jej nie ma. No chyba, że on też ją ma. Ale nie wiem.
Screw you too, homie.
No. Czemu mi podjeżdżasz pod koła, kolego? Ciężarówka nam oczywiście wyjedzie. Tu musimy zwolnić. Boże, on tak wolno jedzie. To widzę, że tu można... W ogóle ta supermoc przyspiesza. Na pewno, to widzę. Oj. Dobra, skręcamy. Tutaj taki poradnik, jak tutaj wygrać z nim. Tu się jedzie, cyk. Patrzcie, tu jedziecie. Oj, oj, oj. Oj, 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 oj. To nie tak miało wyglądać. Jednak się ode mnie nie uczcie. Bo ziomek mi uciekł. <laughs> Nie wyszło tak, jak chciałem. No V w czasie jazdy, aby zmienić widok z kamery. Spoko. Tu się idzie do przodu, z tego co pamiętam. Obym czegoś nie zepsuł tutaj. Tutaj się idzie do przodu. No, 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 no. Bardzo źle. Dobra, skręcamy.
Dog, what you doing? Send me out of this.
Dobra. Jeżeli oni będą sobie tak gadać, tak ten, to ja raczej będę mówił, bo to są takie... Oni będą cały czas tak gadać, nie? Więc jakby wtedy ten, tylko jakby pod H zmieniamy tryb świateł. Okej. Myślę, że nie mam już świateł, <laughs> że już mi padły. W sensie są rozbite. Kilka sztuczek było. Czołówek. Dobra. I cyk. Dobra. <laughs> O Boże. Jego samochód praktycznie zniszczony i mój bez maski cały porozwalany. O Boże.
Whatever, nigga. I let something flow through your ass. Dog, I ain't too sure that joke works, dog.
O Boże. Okej. Psiornio. Dobra.
See you at the dealership.
No ja nas wystawił, no. No ja nas wystawił. No, taki kolega, widzicie? Taki kolega. Dobra. Pojedźmy sobie tędy może. Tam widzę, że policja jest na radarze. Na mapie mamy. Widzę policję. Już mnie nie widzą. <laughs> Już nie wiedzą, gdzie jestem. O, już wiedzą. A w sumie to będą wiedzieć. No, już wiedzą. No. Jadę z dosyć szybką prędkością. Ale chyba w ten autobus nie wjadę, nie? Tak, oczywiście. Gra jest oczywiście oskryptowana. <laughs> Początek już oskryptowany. I co, 3 postacie już mam odblokowane?
Możemy tutaj gdzieś podjechać. W sumie. Oh no. Dara. Przejedź, przejedź. Okej, nie widzieli mnie. Cudem. W ogóle jadę z taką szybką prędkością, że to jest po prostu hit, nie? O to auto już w ogóle nie skręca z tego, co widzę. A jak skręca, to tak bardzo, bardzo miernie skręca. Dobra. Przejedźmy się trochę. Żeby mnie chociaż tylko... Zależy mi tylko, żeby mnie nie widzieli, tak? To nie jest dużo. Myślę, że mogą mi takie miło zrobić. No nie, to jest żart. No <laughs> nie. Już im prawie uciekłem, no. Nie widzieli mnie tyle czasu, dobra. Dobra, spróbujmy. Zjeżdżam tutaj, cyk. Takie tutaj triki z Ameryki. Jedziemy tak, o, cyk. Nikt mnie nie widzi oczywiście. Przejedziemy sobie tutaj. Tu mnie nie będzie mnie widział. Nie będzie, tak dokładnie, nie będzie mnie widział, widzicie. Tu jest wszystko obliczone. <laughs> Tak, dokładnie. Wszystko tu jest pododawane i podejmowane. Tu jest wszystko pięknie zrobione. Czekamy, może ktoś się zrespie, może nie. No tam jedzie taki jeden pierdek, wypierdek jeden. I tu drugi. Oj, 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 trzeba szybką zawijkę robić do tyłu. Dobra, szybka zawijka gdzieś tutaj może. Tu w prawo skręćmy. Szkoda, że nie ma kierunkowskazów. Szkoda, szkoda. Infernus. Dobra, mamy to. Zabierz samochód z powrotem do salonu. Mam wyjechać? A, bez sensu trochę ten, z powrotem. <laughs> Z powrotem to znaczy, że tam gdzieś, tam, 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 tam. Oj. Tam, gdzie kradliśmy ten samochód, nie? Czy tam coś konfiskowaliśmy. Dobra, wjeżdżamy. Premium Deluxe Motorsport. Okej. Oto salon samochodowy Simona. Franklin może tu przyjechać po misję. Spoko. <laughs> Boże.
I will not. You make my skin crawl, you neo-Nazi. Yeah, you are all the same. This racist.
O nie, muzyka leci w tle, <laughs> proszę. Ej, czemu tu wszędzie leci muzyka, nie? Tego się nie da ogarnąć nawet.
I mean,
Dobra, ja może będę gadał cały czas coś tam. Mówcie cały czas coś.
this man right here.
<laughs> Boże. Boże. Czemu muzyka? Czemu muzyka? To jest tak złe. Mogliby to ogarnąć chociaż, żeby tej muzyki nie było, albo żeby dało się to wyłączyć jakoś. Sprawdzimy to zaraz jakoś. Bo ja ogólnie muzykę lubię słuchać, nie? Dobra. No. No. No już. Dobra.
Dobra, mogę to skipnąć? Dobra, nie będę skipował, nie będę skipował, dobra, nie będę taki. Nie będę ten skipował tych cutscenek. Dobra. Ej, Simeon, ja muszę lecieć, jakoś się dzwonimy. Dobra, on tam dalej coś gada. Każda grywalna postać ma swój własny wyjątkowy pojazd. I mogę tym? To jest Honda, nie? To jest Civic. Ta, to jest Honda Civic. Co nie? Mhm, to jest Hondziszka Civic. To dokładnie jest Honda Civic. A to co to jest? To jest Dodge. Tak, to jest Dodge. Musiałem wyciąć, bo prawo autorskie niestety.
Go knock the Yeah, I ain't got fat peas I.
To jest chyba Dodge Charger SRT chyba, albo S, nie wiem. O ile jest S.
To a fucking idiot.
Oh, she's sexy.
No nie wiem. No, na pewno jest to Dodge Charger, tyle wiem.
Sex, nigga.
Oh, ladies, that's exactly how I like mine.
Dobra, mniejsza.
Man, shit, it's
Wjeżdżamy do garażu. Naszą piękną furencją. Można u ciebie zaparkować na hawirze. Boże, ja nie będę tego mówił może. Bo ja... Słowo mi się wymsknie kiedyś.
On your dick. Oh, better yet, maybe Tanisha will call your dog ass if she ever stop fucking with that brain surgeon the lawyer she fucking with. Nigga.
<laughs> O Boże. O Boże, salony fryzjerskie są teraz dostępne pod znacznikiem nożyczki. Odwiedź któryś, aby zmienić fryzurę. Spoko. Migający znacznik domek na radarze pokazuje położenie tego domu. Można tu zapisywać grę. Usiąść na kanapie, poglądać telewizję i relaksować się na inne sposoby. Poziom zdrowia Franklina można odnowić poprzez wchodzenie na apteczkę lub spożywanie jedzenia. Spanie w łóżku zapisuje grę i przyspiesza upływ czasu. No to nie ciężko się domyślić. Można zapisać grę w dowolnym momencie między misjami, wciskając przycisk szybkiego do zapisu na telefonie. Okej. Ubrania możesz zmieniać w garderobie. No najlepiej to wygląda. Dobra. Okej. Okej. Plus 250 dolarów. Ukończono Franklin i Lamar. 75%. Przebywamy w pokoju. No i co to znaczy? Przebywamy w pokoju. Skoncentrowany kierowca. Spoko. Zwycięstwo, spoko. Ani draśnięcia. No to mam w nic nie przywalić.